Deszcz bębnił rytmicznie o dach starego schroniska na obrzeżach Krakowa. Wiatr poruszał gałęziami drzew, a szare niebo zdawało się przytłaczać wszystko dookoła. Wśród szeregu boksów, gdzie psy witały każdego gościa szczekaniem lub radosnym merdaniem ogonem, był jeden kąt, gdzie panowała cisza. Tam w cieniu leżał Max, starszy owczarek niemiecki o przenikliwych, choć zmęczonych oczach. Pracownicy schroniska znali go dobrze. To nasz samotnik, mówili między sobą. Max nie był agresywny, nie sprawiał problemów, był spokojny, wręcz zbyt spokojny. Nigdy nie przywiązał się do nikogo, nigdy nie szukał kontaktu jak inne psy. Dniami leżał w swoim kącie, a jego spojrzenie zawsze błądziło w stronę drzwi wejściowych, jakby czegoś albo kogoś wypatrywał. Mijały lata, a Max wciąż czekał. Tego popołudnia deszcz nie ustępował, kiedy drzwi schroniska otworzyły się z cichym skrzypnięciem. Do środka wszedł mężczyzna, około 40-letni, z lekko przypruszonym siwizną zarostem i spojrzeniem, w którym kryło się coś więcej niż zwykła ciekawość. Miał na sobie przemoczoną kurtkę, a w dłoni trzymał zagiętą, lekko wyblakłą fotografię. W czym mogę pomóc? Zapytała jedna z pracownic, podnosząc wzrok z nad biurka. Mężczyzna rozejrzał się niepewnie, jakby sam nie do końca wierzył, że tu jest. Szukam psa, odpowiedział cicho, a jego głos zdradzał lekkie drżenie. Nie był to jednak typowy potencjalny adoptujący, który przychodzi, by zobaczyć, jakie psy są dostępne. W jego oczach było coś innego, cień przeszłości i nadziei, której nie chciał głośno wypowiedzieć. Kiedy przeszedł obok kilku boksów, psy podbiegały do krat, szczekały, domagały się uwagi, ale on szedł dalej, jakby instynktownie kierował się w stronę tego jednego miejsca. W końcu zatrzymał się. Przed nim w półmroku swojego boksu leżał Max. Mężczyzna wstrzymał oddech, Max uniósł głowę, nie reagując jak inne psy. Żadnego szczekania, żadnego merdania ogonem, tylko długie, przenikliwe spojrzenie. Jakby i on coś rozpoznał. Jakby na ten moment czekał przez wszystkie te lata. To Max, odezwała się kobieta z obsługi, podchodząc cicho. Jest z nami już od 5 lat. Znaleźliśmy go na ulicach Nowej Huty, bez obroży, bez chipa. Od tamtej pory nikt się po niego nie zgłosił. Mężczyzna nie odpowiedział od razu. Wpatrywał się w psa, a jego dłoń zacisnęła się mocniej na starej fotografii. Na zdjęciu widniał młody owczarek niemiecki z błyskiem radości 1110 oczach, siedzący obok młodszego Daniela. Bo tak miał na imię ten mężczyzna. W końcu niemal szeptem wypowiedział imię, które zawisło w powietrzu cięższe niż deszczowe chmury za oknem. Max? Pies nie poruszył się, ale coś W jego oczach zmieniło się na ułamek sekundy. Może to był tylko cień złudzenia, a może wspomnienie, którego nie da się tak łatwo zatrzeć. Daniel poczuł, jak serce bije mu mocniej. Nie mógł oderwać wzroku od psa. W jego głowie zaczęły kłębić się wspomnienia, choć jeszcze nie był na to gotowy. Pracownica schroniska spojrzała na niego z lekkim zaciekawieniem, ale nie zadawała pytań. Widziała już różne historie, ale ta miała w sobie coś innego. Chciałbym porozmawiać o adopcji, powiedział w końcu Daniel, choć jego głos był daleki od pewności. To nie była zwykła decyzja o przygarnięciu psa. To była nadzieja człowieka, który przez lata żył z pustką po stracie. Bo Daniel nie przyszedł szukać jakiegoś psa. On szukał kogoś, kogo dawno temu stracił. Przyjaciela, którego pamięć bolała każdego dnia. Kiedy podpisywał wstępne dokumenty, Max wciąż leżał spokojnie, nie okazując emocji. Ale zanim Daniel odszedł od boksu, jeszcze raz spojrzał w te znajome oczy. Nie był pewien, czy to los, czy tylko desperacka próba uchwycenia przeszłości. Jednak coś w sercu mówiło mu, że ta historia jeszcze się nie skończyła. Na zewnątrz deszcz wciąż padał, jakby zmywał lata samotności i czekał na nowy początek. Deszcz ustał dopiero późnym wieczorem, kiedy Daniel wrócił do swojego mieszkania na Kazimierzu. Max szedł obok niego powoli, ostrożnie stawiając każdy krok. Nie było w nim lęku, raczej ostrożność psa, który nauczył się nie ufać zbyt łatwo. Daniel otworzył drzwi, wpuścił Maxa do środka i przez chwilę po prostu patrzył, jak pies obwąchuje pomieszczenie. W ciszy mieszkania odezwały się wspomnienia, które Daniel starał się przez lata zagłuszyć. Kilka lat wcześniej. No dalej, Max! Wołał młody Daniel, rzucając piłkę w stronę zielonego skweru. Owczarek z entuzjazmem pognał za zabawką, merdając ogonem tak, że trudno było nie uśmiechnąć się na ten widok. Każdy dzień wyglądał podobnie. Spacery, wspólne wieczory na kanapie, kiedy Max kładł głowę na kolanach Daniela, a telewizor grał w tle. Potem przyszła tamta noc. Ucieczka po wypadku. Zdezorientowany pies, otwarte drzwi samochodu i nagła ciemność, która zabrała Maxa z życia Daniela. Teraz, stojąc w swoim salonie, Daniel patrzył na psa, który wyglądał jak duch przeszłości. Zbliżył się powoli, siadając na podłodze. Pamiętasz mnie, chłopie? Zapytał. Cicho, choć nie oczekiwał odpowiedzi. Max spojrzał na niego kątem oka, po czym odwrócił wzrok.
Nie było w tym wrogości, raczej dystans psa, który przeżył zbyt wiele, by od razu zaufać. Daniel westchnął. Wstał i sięgnął do szafy, skąd wyciągnął stary niebieski koc. Rozłożył go obok kanapy. To był kiedyś ulubiony kąt Maxa. Teraz pies tylko spojrzał na koc, jakby coś mu świtało, ale po chwili położył się w innym miejscu. Każdy kolejny dzień wyglądał podobnie. Daniel mówił do Maxa spokojnym tonem, używał dawnych przezwisk, które kiedyś wywoływały merdanie ogonem. Stary łobuz? Mój chłopak? Słowa te teraz zawisły w powietrzu bez echa. Wieczorami Daniel siadał przy oknie, patrząc na puste ulice, a w głowie przewijały się obrazy sprzed lat. Max, bawiący się w parku, Max śpiący na kanapie, Max witający go przy drzwiach po pracy. Teraz ten sam pies siedział kilka metrów dalej, czujny, jakby wciąż nie był pewien, czy może pozwolić sobie na bliskość. Pewnego popołudnia Daniel zauważył coś, co sprawiło, że serce zabiło mu szybciej. Max stał w korytarzu, wpatrując się w pusty róg pokoju. To było dokładnie to miejsce, gdzie kiedyś leżała jego ulubiona zabawka, gumowy kość, którą Daniel dawno temu schował do szuflady. Podszedł powoli, obserwując psa. Max lekko przechylił głowę, a w jego oczach pojawił się cień wspomnienia. Daniel nie chciał się łudzić, ale nie mógł zignorować tego spojrzenia. Te drobne momenty dawały nadzieję, choć budowanie więzi okazywało się trudniejsze niż myślał. Max był jak zamknięta księga. Strony zapisane dawniej, ale teraz pozamykane przez lata samotności. Sąsiedzi patrzyli z lekkim zdziwieniem, widząc Daniela z tym starszym psem. Jedna z sąsiadek, pani Halina, nie omieszkała skomentować. Taki stary pies, panie Danielu. Młodszego by pan wziął? Łatwiej by było. Daniel tylko się uśmiechnął smutno. To nie był wybór z rozsądku. To była potrzeba serca. Wieczorami, kiedy w mieszkaniu panowała cisza, Daniel łapał się na tym, że mówi do Maxa o rzeczach, które kiedyś były ich codziennością. Próbował tych samych rytuałów, nalewał wodę do tej samej miski, kładł koc w starym miejscu, nawet włączał ten sam program telewizyjny, który kiedyś uspokajał Maxa. Dni mijały powoli. Każdy drobny gest, każde spojrzenie psa stawało się dla Daniela jak sygnał, szukał znaków, że Max zaczyna pamiętać. Ale jednocześnie w jego głowie narastały wątpliwości, czy to naprawdę on? Czy może tylko pies, który przypadkiem przypomina kogoś, kogo tak bardzo chciał odzyskać? Max był cierpliwy, jakby i on czekał na coś więcej niż zwykłe nowe życie.
Czekał na iskrę, która pozwoliłaby mu przypomnieć sobie, kim był i kim był człowiek, który teraz mówił do niego znajomym głosem. Minęły tygodnie, a Daniel coraz częściej łapał się na tym, że patrzył na Maxa z rosnącym ciężarem w sercu. Każdego dnia powtarzał sobie, że potrzeba czasu, że pies po przejściach nie otworzy się od razu. Ale z tyłu głowy zaczynało kiełkować pytanie, którego bał się wypowiedzieć na głos. A co jeśli to nie jest mój Max? Codzienność była pełna małych rozczarowań. Daniel próbował wszystkich dawnych sztuczek. Gwizdu, który zawsze przywoływał Maxa, komendy wypowiadanej tym samym tonem, nawet zapachu starego koca, który przechowywał przez lata. Ale Max często tylko patrzył na niego spokojnie, bez większej reakcji, jakby dzieliła ich niewidzialna ściana wspomnień, której pies nie potrafił przebić. Daniel nie mówił o tym nikomu, ale w samotnych wieczorach jego myśli były pełne zwątpienia. Czy to wszystko nie jest tylko projekcją jego tęsknoty? Czy przypadek nie zagrał z nim okrutnego żartu? W końcu owczarków niemieckich było wiele, a lata mogły zmienić psa nie do poznania. Sytuacji nie poprawiały słowa sąsiadów. Pani Halina, z którą rozmawiał pewnego dnia na klatce schodowej, rzuciła: Panie Danielu, po co się pan tak męczy? Starszy pies, żadnej więzi? Może lepiej by było znaleźć mu nowy dom, a wziąć młodszego? Łatwiej by się pan dogadał. Daniel tylko skinął głową, nie wdając się w dyskusję, ale słowa starszej kobiety bolały bardziej, niż chciał przyznać. Po powrocie do mieszkania spojrzał na Maxa, który jak zwykle leżał w swoim kącie, obserwując go czujnym wzrokiem. A może pani Halina ma rację? Pomyślał gorzko. Może ja po prostu nie potrafię odpuścić przeszłości. Wewnętrzna walka Daniela przybierała na sile. Z jednej strony nie chciał się poddać, z drugiej bał się, że za kilka miesięcy obudzi się z przekonaniem, że zmarnował czas, łudząc się, że odzyska przyjaciela sprzed lat, ale los potrafi zaskoczyć w najmniej oczekiwanym momencie. Tamtego wieczoru niebo nad Krakowem zasnuły ciemne chmury, a pierwsze grzmoty przetoczyły się nad miastem. Daniel ledwo zdążył zamknąć okno, gdy deszcz lunął z pełną siłą. W mieszkaniu zrobiło się ciemno i cicho, tylko odległe uderzenia piorunów rozdzierały ciszę. W jednej chwili wszystko wróciło do Daniela, jakby czas się cofnął. Max, gdy był szczeniakiem, panicznie bał się burz. Zawsze wtedy Daniel siadał na podłodze, przyciągał psa do siebie i nucił cichą melodię, prostą kołysankę, którą pamiętał z dzieciństwa. Bez zastanowienia usiadł teraz na środku pokoju. Oparł się plecami o kanapę i zaczął cicho nucić tę samą melodię, którą śpiewał lata temu.
Nie spodziewał się cudów. Robił to bardziej dla siebie, z przyzwyczajenia, z potrzeby chwili, ale wtedy stało się coś, co sprawiło, że czas jakby się zatrzymał. Max, który do tej pory leżał w kącie, nagle podniósł się i wolnym krokiem podszedł do Daniela. Przez ułamek sekundy Daniel nie oddychał, patrząc, jak pies zatrzymuje się tuż obok niego. Potem Max położył głowę na jego kolanach. Dokładnie tak samo, jak robił to kiedyś w takich chwilach. Daniel poczuł, jak oczy zaczynają mu się szklić. Przesunął dłonią po miękkiej sierści psa, a Max westchnął cicho. Ten sam, dobrze znany dźwięk, który kiedyś był dla Daniela codziennością, a teraz brzmiał jak najpiękniejsza melodia. Serce Daniela zabiło mocniej. To nie był przypadek. To był gest, którego nie da się zapomnieć. Następnego dnia, wciąż poruszony wydarzeniami z burzowej nocy, Daniel postanowił sprawdzić coś, co od dawna tkwiło mu w pamięci. Wziął Maxa do kuchni, rozświetlając pomieszczenie porannym światłem. Delikatnie odchylił psu ucho, szukając miejsca, które pamiętał sprzed lat. I wtedy je zobaczył. Mała, niemal niewidoczna blizna tuż za uchem, ślad po tamtym szczenięcym wybryku, kiedy Max zaczepił się o drut w ogrodzie. Daniel poczuł, jak opada z niego cały ciężar wątpliwości. Nie było już żadnych pytań, żadnych może i jeśli. To był jego Max. Ten sam, którego stracił lata temu i który, mimo wszystko, odnalazł drogę do domu. To odkrycie zmieniło wszystko. Od tej chwili Daniel wiedział, że ich historia nie jest przypadkowa. Przeszłość i teraźniejszość połączyły się w jednym cichym westchnieniu psa i bliznach, które nosiło ich wspólne serce. Poranek po burzy był inny niż wszystkie wcześniejsze. Świeże powietrze wpadało przez uchylone okno, a słońce ostrożnie przedzierało się przez zasłony. Daniel, jeszcze zaspany, przecierał oczy, nie do końca pewny, czy to, co wydarzyło się poprzedniego wieczoru, było rzeczywistością, czy tylko snem podsyconym jego pragnieniem. Ale wtedy usłyszał znajomy dźwięk, stukot pazurów o drewnianą podłogę. Podniósł głowę i zobaczył coś, co sprawiło, że na jego twarzy pojawił się uśmiech, jakiego nie miał od lat. Max stał przy drzwiach, z ogonem poruszającym się w rytm cichej radości. W pysku trzymał starą, wysłużoną piłkę, tenisową, tę samą, którą Daniel zachował na pamiątkę ich wspólnych dni, schowaną głęboko w szafie. Jakim cudem Max ją znalazł? To nie miało znaczenia. Ważne było jedno. Ten błysk w oczach psa, ta znajoma iskra życia i przywiązania. Max nie tylko pamiętał. On wrócił. No, stary przyjacielu, wyszeptał Daniel, wstając z łóżka i podchodząc do psa.
Max podszedł bliżej, trącając go pyskiem w kolano, jakby chciał powiedzieć: na co czekasz? Zaczynamy dzień tak jak dawniej. W jednej chwili wszystko, co przez ostatnie tygodnie było niepewnością, rozwiało się jak poranna mgła. Max był sobą, wiernym towarzyszem, który odnalazł drogę przez lata samotności i znowu stał u boku Daniela. Cały dzień minął im na rzeczach prostych, ale pełnych znaczenia. Daniel rzucał piłkę na podwórku kamienicy, a Max biegał za nią z taką energią, jakby czas cofnął się o kilka lat. Sąsiedzi, patrząc na nich przez okna, widzieli już zupełnie inny obraz. Nie człowieka i obojętnego psa, ale dwójkę starych przyjaciół, którzy w końcu odnaleźli wspólny rytm. Wieczorem Daniel podjął decyzję, która była oczywista. Zapakował piłkę do torby, zawołał Maxa i razem ruszyli w stronę miejsca, które kiedyś było ich codziennością – Parku Jordana. Spacer był spokojny, pełen tych krótkich spojrzeń, w których kryło się więcej niż 1000 słów. Max co jakiś czas zerkał na Daniela, a jego ogon merdał lekko, jakby cieszył się każdą minutą tego powrotu do przeszłości. Gdy dotarli na miejsce, słońce powoli chowało się za horyzontem, malując niebo odcieniami pomarańczu i różu. Daniel usiadł na starej ławce pod dębem, a Max położył się obok, kładąc głowę na jego stopach. Dokładnie tak, jak robił to kiedyś po długich zabawach. Przez chwilę obaj patrzyli przed siebie w ciszy, która nie była już ciężarem, lecz spokojem. Daniel poczuł, jak coś w nim się zamyka. Ta rana, która przez lata nie chciała się zagoić, wreszcie zaczęła się leczyć. Pochylił się lekko i pogłaskał Maxa po karku, czując znajome ciepło pod dłonią. Witaj w domu, przyjacielu. Szepnął, a głos mu zadrżał, choć tym razem nie było w nim smutku, tylko ulga i wdzięczność. Max odpowiedział cichym westchnieniem i zamknął oczy, jakby mówił: wiedziałem, że mnie znajdziesz. Od tego dnia ich życie znów nabrało rytmu. Max był tym samym psem, którego Daniel pamiętał. Może trochę wolniejszym, z siwymi włoskami na pysku, ale wiernym, oddanym i co najważniejsze szczęśliwym. Gdziekolwiek Daniel się pojawiał, Max szedł obok, jakby żaden dzień rozłąki nigdy się nie wydarzył. Daniel zrozumiał wtedy coś, co wcześniej wydawało mu się tylko pustym frazesem. Prawdziwa więź nie ginie. Może zostać przyćmiona przez czas, ból czy strach, ale jeśli jest szczera, zawsze znajdzie drogę powrotną.
Patrząc na zachodzące słońce i psa u swojego boku, wiedział jedno. Czasem potrzeba lat cierpliwości, odrobiny wiary i serca gotowego czekać, by to, co najważniejsze, wróciło na swoje miejsce. Max wrócił, a razem z nim wrócił spokój, którego Daniel szukał od dnia, gdy los rozdzielił ich ścieżki. Teraz obaj wiedzieli, że niezależnie od tego, co przyniesie przyszłość, są już w domu.